Witam Was, kochani, w kolejnej odsłonie naszej bajkoteki. Kuferek już gotowy. Otworzymy go razem naszym specjalnym szyfrem. Stuk, puk, puk, klask, klask, klask. Otwieramy kuferek wraz. O, a w kuferku dziś kotek i książka. Czy to bajka, czy nie bajka? Wiersze dziadków dla wnuków. Otworzymy tą książkę razem. Stuk, puk, puk, klask, klask, klask. Otwieramy książkę wraz. Jak się łatwo domyślić, skoro mamy tutaj figurkę kota, to z pewnością wiersz będzie dotyczył kotków. A będzie to wiersz Stanisława Jachowicza pod tytułem, pewnie już wiecie, Chory kotek. Posłuchajcie. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł kot doktor. Jak się masz, koteczku? O, źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawi. Zanadto się jadło, co gorsza, nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo. Gorączka, źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty długo poleżysz w łóżeczku. I nic jeść nie będziesz, kleiczek i basta. Broń Boże, kiełbaski, słoninki lub ciasta. A myszki nie można? Zapytał koteczek. Lub ptaszka małego, choć parę udeczek? Broń Boże, pijawki i dieta ścisła. Od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek, kiełbaski i kiszki nietknięte. Z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo. Kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się i z wami, dziateczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was Boże. Stuk, puk, puk. Klask, klask, klask. Zamykamy książkę wraz. A teraz zadanie dla Was. Może w komentarzu prześlecie nam zdjęcia swoich kocich przyjaciół. Mogą być to zdjęcia waszych prawdziwych kotków, bądź takich przytulanek, bądź też jakichś rysunków. Może narysujcie, jak wyobrażacie sobie chorego kotka z wiersza Stanisława Jachowicza. Żegnamy się z wami. Kotek też. Tutaj macha do Was ogonkiem. Do zobaczenia i do usłyszenia.